Witam Państwa serdecznie, nazywam się Michał Miłowski i od siedemnastu lat zajmuję się praniem dywanów. W dzisiejszym filmie chciałbym Państwu zaprezentować mechaniczną trzepaczkę do dywanów Tornado T sześćset w wersji Inox. Pranie dywanów metodą na wskroś lub pranie dywanów metodą ekstrakcji bez wcześniejszego trzepania i odkurzania dywanów jest jednym z największych błędów, jakie popełniają nowe firmy zajmujące się usługą prania dywanów. Dlaczego? Dlatego, że osiemdziesiąt procent zabrudzeń w dywanach to są zabrudzenia suche, nierozpuszczalne w wodzie ani w chemii, takie jak piasek, kwarce, glina, węgiel, yy, włókna celulozowe, yy, włókna z naszych ubrań i tym podobne. Dlatego jedynym sensownym sposobem pozbycia się suchych zabrudzeń nierozpuszczalnych z dywanów jest ich po prostu wytrzepanie i dokładne odkurzenie. Można to oczywiście robić tradycyjnymi metodami. Oczywiście uda nam się to z jednym czy z dwoma dywanami, ale co zrobimy, jeżeli tych dywanów będziemy mieli dwadzieścia lub trzydzieści, pomijając fakt jakości trzepania tych dywanów, co powiedzą na to nasi sąsiedzi. Można oczywiście skorzystać z tego typu dziwnych urządzeń, które niekoniecznie są przystosowane do trzepania dywanów. Po pierwsze, nie wygląda to profesjonalnie, pomijając kwestię B H P. Po drugie, narażamy dywan na uszkodzenie, ponieważ paski nie znajdują się w odpowiedniej odległości od dywanu i nie obracają się z odpowiednią prędkością przystosowaną do trzepania dywanu. Po trzecie, urządzenie nie ma uziemienia, co może być elektryzujące. Po czwarte, co pomyślą nasi klienci, widząc, że czepiemy dywan kosiarką do trawy, przepraszam, rekultywatorem. Dlatego zaprojektowaliśmy i stworzyliśmy mechaniczną trzepaczkę do dywanów Tornado T sześćset, którą udoskonalaliśmy przez wiele lat, tak aby dzisiaj zaprezentować Państwu najlepszą mechaniczną trzepaczkę dostępną na rynku. T sześćset wyczepie każdy dywan do ostatniego okrucha, bez względu na jego wielkość ani materiał, z jakiego został wykonany. I daję Wam gwarancję, że nie uszkodzicie żadnego z nich. T sześćset została tak zaprojektowana, aby jak najskuteczniej wykonywać zadaną pracę, jednocześnie być przyjazna operatorowi. Dlatego jako jedyna trzepaczka na rynku została wyposażona w przednie skrętne koło, które znacząco ułatwia przemieszczanie urządzenia po dywanie we wszystkich kierunkach. Dlatego też jako jedyna trzepaczka posiada bezpieczny włącznik, który zapobiega pozostawieniu włączonego urządzenia. Urządzenie posiada dwadzieścia sztuk pasków czepiących wykonanych ze specjalnie garbowanej skóry, które wytrzymują od sześciu do dziewięciu miesięcy pracy. A wymiana pasków jest banalnie prosta, wystarczy tylko odkręcić śrubę i wymienić pasek na nowy.
Silnik urządzenia przystosowany jest do ciągłej pracy przez osiem godzin, a napęd przenoszony jest za pomocą paska klinowego, co gwarantuje lata pracy bez awarii. Posiada dziesięciometrowy kabel zasilający z uziemieniem, a korpus urządzenia jest wykonany ze stali i pomalowany lakierem odpornym na uszkodzenia mechaniczne. Rączka, osłona silnika i podstawa przedniego koła zostały wykonane ze stali nierdzewnej. Dodatkowo rączka jest składana, co daje możliwość zmniejszenia gabarytów i obniżenia kosztów przesyłki. Oczywiście trzepaczka objęta jest dwunastomiesięczną gwarancją. Zalecamy usuwanie zanieczyszczeń spod krat co trzeci, piąty dywan, tak aby uniknąć nadmiernego kurzenia na pralni. Tak przygotowany dywan jest gotowy do dalszej obróbki, czyli... no właśnie, ale tego możecie dowiedzieć się na jednym z naszych szkoleń, które prowadzimy właśnie na tej pralni dywanów, pod okiem doświadczonych operatorów z wieloletnim stażem. Zapraszam. Trzepaczki dostępne są od ręki, wystarczy złożyć zamówienie i podać dane do wysyłki. Na wszelkie pytania chętnie Państwu udzielimy odpowiedzi pod tymi numerami telefonów. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu i serdecznie zapraszamy do naszej wzorcowej pralni w Luboniu pod Poznaniem, na której będziemy mogli Państwu zaprezentować i pokazać w trakcie pracy wszystkie nasze urządzenia. Do zobaczenia, Michał Miłowski.